Witam wszystkich serdecznie, WG Kosakowo. Dzisiaj trzeci locik, 50 km. Jest trochę biało, trochę biało, trochę przymroziło. Chyba mam jeszcze mróz, nie? Jest tu ze mną kolega. Dzisiaj puszczamy z 50 km. Tam na miejscu akurat dzisiaj dotarł Krzysiek. Tam też siedzą koledzy, dzisiaj sobie będą obserwować, bo akurat przywieźli mi też miski lęgowe, nowe. Czyli startujemy. No, tamten lot okazał się lotem bardzo ciężkim, ale pogoda wtedy się bardzo szybko zmieniała. No, praktycznie przez 2 dni tu mieliśmy taki Armagedon. No, dzisiaj jest przepięknie, mroźno, troszeczkę śniegu leży. No, zobaczymy, jak one sobie dadzą radę dzisiaj. Startujemy. O. A mocno słońce świeci. Muszą lecieć w tamtym kierunku. A jeden odbił. No najgorsze to jest, mówię, jeżeli napotkają po drodze jakieś, mówię, drapieżniki, bo tak to powinny sobie dać zawsze radę, bo potrafią, mówię, jeden lot leciały, mówię, z prędkością 2370, ten 35 km to potężna prędkość, a na drugi, a za 2 dni popatrzmy, co się stało. No niestety ich nie widać dzisiaj, bo poszły typowo tam słońce, a my jedziemy do domu. Miejmy nadzieję, że będzie dobry. Do usłyszenia. Dobry lot. Nie widać ich.